W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najważniejszym zmianom w systemie podatkowym, które wejdą w życie w 2025 roku. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowinkami podatkowymi, koniecznie zostań ze mną do końca tego odcinka. Nazywam się Dominika Jaszczyk i jestem doradcą podatkowym oraz wspólnikiem w kancelarii Pragmatic, która zajmuje się właśnie doradztwem podatkowym w zakresie spółek i generalnie reorganizacji. Rok 2025 przynosi szereg zmian w systemie podatkowym, które mają na celu m.in. uproszczenie przepisów oraz dostosowanie polskiego systemu podatkowego do wymogów Unii Europejskiej i międzynarodowych standardów. Dzisiaj porozmawiamy o 6 kluczowych zmianach, które wpłyną na podatników i które w mojej ocenie są jednymi z najistotniejszych zmian od 2025 roku. Przejdźmy do szczegółów. Pierwszą istotną zmianą, którą chciałabym omówić, jest wprowadzenie obowiązku składania JPK_CIT. Z początkiem 2025 przedsiębiorcy będą zobowiązani do przesyłania jednolitego pliku kontrolnego w zakresie podatku dochodowego od osób prawnych. Oznacza to, że firmy będą musiały regularnie przesyłać swoje dane podatkowe w formie elektronicznej, co ma na celu uproszczenie procesu weryfikacji przez administrację skarbową. Przedsiębiorcy będą zobowiązani do prowadzenia ksiąg rachunkowych wyłącznie w wersji elektronicznej i corocznego przesyłania danych z tych ksiąg razem z roczną deklaracją podatkową. Głównym celem tej zmiany jest zmniejszenie ryzyka nadużyć podatkowych oraz uproszczenie procedur kontrolnych, tak jak już wskazałam. Obowiązek składania JPK_CIT będzie wprowadzany stopniowo, począwszy właśnie od stycznia 2025 roku. W pierwszej kolejności obowiązek ten dotyczyć będzie największych podatników CIT, to znaczy firm, które w poprzednim roku podatkowym osiągnęły przychody przekraczające 50 milionów euro oraz podatkowych grup kapitałowych, co łącznie obejmuje około 4000 podmiotów w Polsce. Obowiązek składania JPK_CIT od 1 stycznia 2026 roku dotyczyć będzie natomiast podatników zobowiązanych do wysyłania ewidencji JPK VAT. Od 2027 natomiast obowiązek ten stanie się powszechny i obejmie wszystkich podatników CIT. Termin przesyłania JPK_CIT będzie zgodny z terminem składania deklaracji CIT 8, czyli mamy czas 3 miesiące po zakończeniu roku podatkowego. Zmiany te będą z pewnością wyzwaniem dla podatników, tak więc szczególnie zachęcam Was do wcześniejszego przygotowania się w tym zakresie, aby uniknąć problemów z wdrożeniem JPK_CIT na ostatnią chwilę. O projekcie zmian w składce zdrowotnej informowałam już Was na moim kanale.
Jest już potwierdzone, że od 1 stycznia 2025 roku zmienią się zasady jej naliczania. Nastąpi ograniczenie podstawy naliczenia składki do 75% minimalnego wynagrodzenia. Przypomnę, obecnie minimalna składka zdrowotna jest płacona od 100% minimalnego wynagrodzenia. Generalnie na zmianie zyskają przedsiębiorcy opodatkowani skalą podatkową, podatkiem liniowym, którzy ponoszą stratę lub miesięczny dochód poniżej minimalnego wynagrodzenia. Podatnicy na skali podatkowej oraz podatku liniowym płacą dziś składkę zdrowotną od dochodu odpowiednio 9% lub 4,9%. Z tym, że składka zdrowotna nie może być niższa niż 9% liczone od minimalnego wynagrodzenia. Przedsiębiorca opodatkowany według skali lub liniowo, w tym jeśli stosuje ulgę IP Box, który w danym miesiącu odnotuje stratę lub dochód nie większy właśnie niż 75% płacy minimalnej, zapłaci mniejszą niż do tej pory składkę zdrowotną od nowego roku, wynoszącą 314 zł i 96 groszy, czyli 9% od podstawy wynoszącej 75% minimalnej płacy z pierwszego dnia roku składkowego. Po przekroczeniu tego progu, czyli przy dochodach powyżej niecałe 3,5 tysiąca, składka zdrowotna wzrasta i będzie wynosiła 9% od dochodu. Na przykład przy dochodzie 4000 składka wynosić będzie 360 zł. Widać, że korzyść maleje przy dochodzie pomiędzy 75% minimalnego wynagrodzenia a minimalnym wynagrodzeniem. Przedsiębiorcy osiągający dochód powyżej minimalnego wynagrodzenia nie odniosą większych korzyści. Przedsiębiorcy rozliczający się liniowo skorzystają natomiast na nowych zasadach do dochodu na poziomie 8,5 tysiąca. Po przekroczeniu tej kwoty zapłacą składkę zdrowotną w wysokości 4,9% od dochodu. Warto także wskazać, że zmiany od nowego roku przewidują również wyłączenie z podstawy wymiaru składki zdrowotnej opłacanej przez przedsiębiorców przychodów i kosztów uzyskania tych przychodów ze sprzedaży środków trwałych. Jest to zdecydowanie dobra zmiana. Od 1 stycznia 2026 roku zapowiadane są większe zmiany w składce zdrowotnej, a o nich więcej możecie usłyszeć na moim kanale. Będę Was informować na bieżąco. Trzecia zmiana, o której warto wspomnieć, to kasowy PIT. Pozwoli on przedsiębiorcom na rozliczanie podatku dochodowego w momencie otrzymania zapłaty za świadczoną usługę lub sprzedany towar, a nie w momencie wystawienia faktury.
Kasowy PIT będą mogli wybrać przedsiębiorcy, których przychody w 2025 roku nie przekroczyły miliona złotych oraz przedsiębiorcy rozpoczynający działalność gospodarczą. Dostępny on będzie dla tych, którzy rozliczają podatek dochodowy według skali, podatku liniowego, ryczałtu ewidencjonowanego oraz tych, którzy korzystają nawet z rozliczenia IP Boxa. Dzięki temu rozwiązaniu przedsiębiorcy będą płacić PIT, tak jak już powiedziałam, dopiero po faktycznym otrzymaniu zapłaty za wydany towar lub wykonaną usługę oczywiście oraz potrącać koszty uzyskania przychodów w dacie zapłaty za otrzymany towar albo za wykonaną usługę. Tutaj należy jednak wskazać, że jeśli po upływie 2 lat podatnik nadal nie otrzyma od kontrahenta zapłaty za wydany towar lub wykonaną usługę, to będzie miał obowiązek rozpoznania przychodu i zapłaty podatku. Co ważne, PIT kasowy będzie można stosować wyłącznie do transakcji pomiędzy przedsiębiorcami i będzie dotyczył wyłącznie transakcji udokumentowanych fakturami. W 2025 roku przedsiębiorcy po raz pierwszy rozliczą także podatek minimalny. Dotyczy on podatników CIT, którzy w 2024 ponieśli stratę podatkową lub ich dochód jest niższy niż 2% przychodu. Co warto podkreślić, ustalenie poziomu dochodu lub straty powinno nastąpić na szczególnych zasadach opisanych w przepisach o podatku minimalnym. Ustawa zawiera katalog podmiotów wyłączonych z podatku minimalnego, jak na przykład podmioty rozpoczynające działalność. One w pierwszym roku działalności nie muszą się nim przejmować. Stawka podatku minimalnego wyniesie 10% od wyliczonej podstawy opodatkowania pomniejszonej o dozwolone odliczenie. Podatek minimalny należy wykazywać w rocznym zeznaniu CIT i opłacać w terminie płatności podatku dochodowego. Warto jednak pamiętać, że kwota podatku minimalnego może być pomniejszona o ten regularny, ogólny CIT, który płaci spółka. Kolejnym podatkiem minimalnym, który będzie wprowadzany od 1 stycznia 2025 roku i którego nie należy mylić wspomnianym przed chwilą przeze mnie krajowym podatkiem minimalnym, jest globalny podatek minimalny. Ma on za zadanie wyrównać efektywną stawkę podatkową do poziomu 15%. Obowiązek obejmie krajowe i międzynarodowe grupy przedsiębiorstw, których skonsolidowane przychody przekraczają 750 milionów euro rocznie.
Przepisami zostaną więc objęte zarówno spółki dominujące tych grup kapitałowych, jak i działające w Polsce spółki zależne. Szacuje się, że na polskim rynku funkcjonuje kilkadziesiąt podmiotów dominujących oraz niecałe 8 tysięcy spółek zależnych, które zostaną objęte nowymi przepisami. W praktyce oznacza to dla tych podmiotów pewne ryzyko, że przedsiębiorcy korzystający z ulg takich jak B plus R, IP Box, z 9% stawki CIT, czy z decyzji o wsparciu, czy zezwolenia na prowadzenie działalności w specjalnych strefach ekonomicznych, no to takie spółki mogą nie osiągnąć wymaganej efektywnej stawki podatkowej na poziomie 15%, co w konsekwencji może skutkować obowiązkiem zapłaty podatku wyrównawczego. Ostatnią zmianą, którą chciałabym omówić w dzisiejszym odcinku, są zmiany o podatku od nieruchomości. O zapowiadanych zmianach w podatku od nieruchomości wspomniałam już w drugim wydaniu kwartalnika 2024. Nowelizacja wprowadza zupełnie nowe definicje budynku i budowli, które mogą wpłynąć na sposób opodatkowania nieruchomości. Przepisy w mojej ocenie są jednak nieprecyzyjne, dlatego niezwykle ważne jest, aby przedsiębiorcy zinwentaryzowali swój majątek i ustalili, które nieruchomości mogą być opodatkowane w inny sposób niż dotychczas. W 2025 roku, co warto zaznaczyć, wyjątkowo podatnicy będą mieli możliwość złożenia deklaracji DN1 później niż zazwyczaj, to znaczy nie do 31 stycznia, ale do końca marca przyszłego roku. Co ważne w mojej ocenie, skorzystanie z tego prawa wymagać będzie ze strony podatników podjęcia szeregu kilku działań, między innymi złożenia do właściwego urzędu pisemnego zawiadomienia oraz obliczenia i wpłaty rat podatku w oparciu o wysokość zobowiązania za rok 2024. Polecam więc szczególnie zweryfikować wszystkie posiadane środki trwałe pod kątem nowych definicji, by upewnić się, które nieruchomości mogą być opodatkowane inaczej niż dotychczas. To wszystko na dzisiaj. Jak widzicie, zmiany w podatkach w 2025 to temat, który może mieć istotny wpływ na wielu podatników, szczególnie tych większych od 2025. Podsumowując, z jednej strony mamy uproszczenia procedur, jak na przykład kasowy PIT u tych właśnie mniejszych podatników, a z drugiej strony nowe obowiązki, jak krajowy czy globalny podatek minimalny, które mogą mieć znaczący wpływ na właśnie większe przedsiębiorstwa. Ważne jest, aby podatnicy przygotowali się na te zmiany, aby uniknąć niepotrzebnych problemów z organami podatkowymi. Jeśli macie pytania dotyczące zmian, dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie także o subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco z kolejnymi materiałami dotyczącymi zmian podatkowych i innych ważnych kwestii. Dzięki za uwagę, do zobaczenia.